Hej kochani, myślałam niedawno o tym, dlaczego, no dlaczego podoba mi się Przemysław Gintrowski i dlaczego się w nim kocham. No, hmm, to jest temat, dla mnie to jest temat rzeka. Na temat zalet Przemysława Gintrowskiego mogłabym się wypowiadać. No, mogłabym się wypowiadać. Już część rzeczy powiedziałam wcześniej na moim kanale, także odsyłam was, mm, odsyłam was do tamtych filmików. Hmm, dlaczego podoba mi się przy... Mo... Tu w tym filmiku mogę powiedzieć, na co zwróciłam pierwszy raz uwagę, jak pierwszy raz poznałam w ogóle twórczość Przemysława Gintrowskiego. Otóż moją pierwszą pieśnią Przemysława Gintrowskiego, jaką usłyszałam, to był Margrabia Wielopolski. Polecam. Do dziś mam do niej yy, sentyment. No. I dzięki, właściwie jak usłyszałam tą pieśń, to pierwszą rzeczą, na jaką zwróciłam uwagę, był głos. Ten taki niesamowity, piękny, seksowny, zachrypnięty głos Przemysława Gintrowskiego. No. No i oczywiście zwróciłam też uwagę na głębię, yy, na głębię utworu i na wrażliwość twórcy. Potem mm, po usłyszeniu Margrabii Wysłuchałam paru innych utworów, między innymi Karola Lewitu, do którego też odsyłam. Karol Lewitu, Przemysław Gintrowski. No. No i to, co powiedziałam wcześniej o głębi utworów i o wrażliwości artysty. Potem, mm, potem obejrzałam dokument o Przemysławie Gintrowskim pod tytułem Gintrowski, do którego też odsyłam. On jest tu na YouTubie, jak będzie ktoś chciał, to może wpisać Gintrowski dokument. A poza tym on jest na stronie T V P V O D. No. Zobaczyłam ten dokument, zobaczyłam, mm, usłyszałam, jak o Przemku, jak ciepło o Przemku mówią jego przyjaciele i rodzina. I właśnie ten dokument, yy, którego polecam, sprawił, że zakochałam się w Przemysławie Gintrowskim. No. No tak. Hmm. Także za co, no, tak najogólniej, oprócz tych rzeczy, które przed chwilą mm, wymieniłam, czyli głos, głębia i wrażliwość, kocham Przemysława Gintrowskiego za całokształt. Tak można by to ująć. Dla mnie Przemysław Gintrowski był wspaniałym człowiekiem, wspaniałym twórcą, niesamowicie wrażliwym. No. I my, był niesamowicie ciepłym człowiekiem. Jak patrzę na jego zdjęcia, czuję bijącą z niego dobroć. I to też sprawiło, że zakochałam się w Przemysławie Gintrowskim.
No. I oczywiście jego wspaniała, y, niesamowita twórczość. Ta głębia, ten taki poetycki język, ta muz-, te piękne melodie. No. Także tak reasumując, za co kocham Przemysława Gintrowskiego? Za wszystko, za całokształt, za to, mm, mm, za to wszystko, co się składało na to, jakim wspaniałym był człowiekiem. Będę jeszcze się do Was odzywać. Subskrybujcie, lajkujcie. Pa!